Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj odcinek numer 2 dotyczący systemu zasilania kamer, czy też sprzętów foto-wideo, ale jak zobaczycie, nie tylko. W poprzednim odcinku omawiałem te potężne akumulatory Newell dla systemu V-Lock, a teraz czas przyjrzeć się ładowarce. No bo musimy to też jakoś, prawda, naładować te nasze akumulatory, bo nie podepniemy tego sobie od tak do byle jakiejś malutkiej ładowarki, po prostu tego się zrobić nie da. Zobaczcie, jak wygląda taki sprzęt z uchem, czy też z rączką do trzymania. Jest też tutaj u góry system chłodzenia. Podpinamy i tyle. Tutaj z jednej strony damy tego naleśnika, z drugiej strony dużą baterię, no aż przeciąża. No i pojawia nam się, że ta bateria jest naładowana, tak, a ta jest rozładowana, więc przewód do zasilania wpinamy z drugiej strony, wpinamy tutaj, mamy włącznik. Ja patrzę tutaj tylko na parametry, zaraz zobaczymy. 16,8 V, 3 ampery albo 16,8 V, 2 ampery razy 2. Kiedy ładujemy to właśnie w tej konfiguracji, co teraz? Odpalamy. Mamy tutaj taki cały panel kontrolny, tak, który nam pokazuje, co się dzieje. Słychać szum wiatraka, no bo jeśli chcemy działać dużymi prądami, no to wtedy niestety wydziela się sporo ciepła, trzeba to schłodzić. Tutaj opakowanie, zobaczymy sobie tutaj jeszcze, co było, bo jeszcze coś było. Ponieważ jeśli mamy takie sprzęty, był oczywiście przewód do podpięcia zasilania i jest jeszcze przewód XLR, który również się przyda przy właśnie sprzętach foto-wideo. Przewód XLR, który możemy tutaj wykorzystać, ma 4 żyły. Wpinamy się tutaj i na wyjściu mamy maksymalnie 75 W, 16,5 V, 4,5 A. Więc jeśli posiadacie kamery takie profesjonalne, czy jakieś inne sprzęty, które mają zasilanie tego typu, korzystamy wtedy z tych dwóch akumulatorów i z dwóch akumulatorów pchamy, słuchajcie, te 75 W wprost przez ten przewód. Ładuje się. Jakie mamy diody? Jeszcze tutaj sobie spojrzę. Mamy w tym momencie charging state, czyli sobie stan ładowania.
Discharging, stan rozładowania, ponieważ jeśli czasami akumulatory są za nisko naładowane, nie wiem, czy wtedy właśnie, czy jeśli woltaż jest zbyt niski, czy wtedy jeszcze nie rozładowuje do minimum i wtedy dopiero startuje z ładowaniem ponownym. Nie chciałbym tutaj skłamać, jeśli się mylę, poprawcie mnie. Oczywiście jest to ładowarka już taka trochę bardziej inteligentna, więc nie musicie się bać czy martwić o te dosyć cenne akumulatory, że będą ładowane one zbyt wysokim prądem. Wtedy również mogłyby się po prostu uszkodzić, czy też skrócić żywotność, a tego byśmy nie chcieli. Tyle w temacie. Więc mamy akumulatory i mamy do tego ładowarkę. Firma Newell. Link tradycyjnie w opisie, zobaczcie. No i co? Jedziemy dalej. Zapraszam na kolejny film. Na razie.